Milczenie przedłużało się. Paweł usilnie szukał tematu do rozmowy, udając, że jednak ogląda księgozbiór. Ciszę przerwała Julia, która z czerwoną kokardą na szyi wtoczyła się na swoich krzywych łapach, wydając dźwięk przypominający zgrzyt nieoliwionych zawiasów. W ogóle nie zwróciła uwagi na Pawła. Tak przynajmniej sądził, obserwując kątem oka białe ptaszysko, które kręcąc kuprem skierowało się pod okno na swoje legowisko z koca. Dopiero kiedy ptak znalazł się tuż obok, jakby od niechcenia wyciągnął swoją długą szyję i kłapnął dziobem, boleśnie witając się z udem chłopaka. Ten skoczył jak oparzony i zaklął pod nosem. Nie no kurcza, co to ma być? Weź to ptaszysko ode mnie. Ale ptaszysko w ogóle nie zamierzało atakować po raz drugi. Nie lubisz zwierząt? Zdziwiła się Anna. Lubię, lubię, powiedział szybko, ze stolika zbierając zawartość znalezionego portfela. Tylko żeby one mnie za bardzo nie lubiły. A gęsi? Znów padło podejrzliwe pytanie dziewczyny. Wyraźnie miała jakiś psychiczny defekt na punkcie tego ptaka. Co gęsi? A czy lubisz gęsi? Paweł prychnął cicho. Gęsi? Ano jasne, że lubię, oznajmił stanowczo, po czym dodał. Tylko za długo się gotują. Gęś odwróciła się i Paweł był przekonany, że obojętnie wzruszyła ramionami, czy raczej skrzydłami. Dziwne, że się na ciebie rzuca. Tomka wręcz kocha. Anna nie na żarty obrzuciła chłopaka podejrzliwym spojrzeniem. Chyba nie masz niecnych zamiarów w stosunku do Julii? Julia w tym momencie odezwała się głośno i był to niezwykły śpiew. O, pod warunkiem, że ktoś ubóstwia ryk przerdzewiałej syreny strażackiej. Nie zeżrę jej, nie będę jej też podrywał, jeśli o to ci chodzi, zaprzeczył natychmiast, krzywiąc się i zatykając uszy. Tylko niech ona mnie więcej nie je. No nie zjecie, jeśli o to chodzi, Paweł. Spojrzała na niego poważnie. Ja wiem, że ty byś nie skrzywdził ani zwierzęcia, ani człowieka, ale strasznie się boję o Julię. Spoko. Będzie bezpieczna jak u tych, co nie jedzą mięsa. Wegetarian. Dobrze. Ręcznik masz w pokoju. Możesz go sobie powiesić na wieszaczku w łazience. I jeśli możesz, wykąp się dziś wcześnie, bo ciocia pójdzie zaraz spać i te odgłosy by jej przeszkadzały. Kąpać się? Dziś? A po co? Wzruszył ramionami. W szpitalu już się kąpałem i nigdzie się nie zdążyłem wypaprać. Kiedy kończył, do pokoju wkroczyła ciotka.
W Annie natychmiast zaszła jakaś zmiana. Nie był w stanie powiedzieć, o co chodziło, ale cała zesztywniała, cofnęła się o pół kroku, a jej twarz przybrała jakiś taki oficjalny wyraz. Spoglądała na niego przez chwilę, po czym lekko pociągnęła nosem i skrzywiła się z odrazą. No jak uważasz, rzekła tonem starszej siostry. Nic mnie już w życiu nie zdziwi, zwłaszcza z twojej strony. To ładnie, odparował. No co, może pokażesz mi wreszcie ten mój pokój? Za szafą. Zanim jednak dane mu było obejrzeć jego królestwo, ciotka uśmiechnęła się do nich przymilnie. Dzieci, a może przynieść trochę drewna do kominka? Tak by się przydało. No i węgiel kończy się, a trzeba napalić. To trzeba palić w piecach? Zdziwił się Paweł. Stare domy to i stare obyczaje, westchnęła Anna i spojrzała na Pawła. Umiesz palić w piecu? Zastanowił się chwilę. Chyba tak, a co? Anna westchnęła znowu i skinęła głową na chłopaka. Chodź, pokażę ci, gdzie jest drewno, potem pójdziemy po węgiel do piwnicy. Kiedy zostali sami, Paweł zmarszczył czoło. To co, służącego sobie zatrudniłaś? Warknął, podreptał jednak za nią do przedpokoju. A nie służącego, tylko będziesz tu jak starszy brat i trzeba cioci pomóc. Jasne. Paweł powędrował za dziewczyną. Wyszli na zewnątrz i podreptali w lewo wokół domu. Trzeba cioci pomóc. Jasne, że trzeba, mamrotał. A ta ciocia to skąd się urwała? Z bajki? Mówi tak, jakby się uczyła od Makuszyńskiego. Ciocia uczyła się polskiego z polskich książek podczas wojny. Tak? Uniósł brwi. A wcześniej to mówiła po chińsku? Nie, odparła dziewczyna, po niemiecku. Ciocia nazywała się Baumhamel i mieszkała tu, w tym domu, w niemieckim mieście. Wyszła za lekarza, który był polakofilem. Czym? Polakofilem. Kochał wszystko, co polskie, a najbardziej literaturę. Sam podobno też mówił tak kwieciście. Więc się nie dziw temu, jak mówi ciotka. Ją uczyła literatura i wykształcony mąż. To tu za rogiem. Za domem ciągnął się spory ogród, teraz okryty plamą śniegu. Z białej płaszczyzny wyrastały w regularnych odstępach drzewa owocowe, dziś oczywiście nagie, czarne, jakby martwe. A co to za zdechlacki zabytek? Paweł zatrzymał się w pół kroku, kiedy stanęli naprzeciw drewnianej szopy przylegającej do tylnej ściany domu. Tu są narzędzia i drewno. Już pocięte, tylko należy zabrać je ze stosu albo stąd. Otworzyła małe drzwiczki i wskazała w górę. Z takiej prowizorycznej półki. Co pocięte? Narzędzia? Zapytał, bo wydało mu się, że za płotem ktoś przemknął. I nie było to dziecko.
Pawle, bądź poważny chociaż raz, no drewno pocięte. Rzeczywiście, równe szczapy ułożone były na półce okalającej jedno z dwóch pomieszczeń drewnianej szopy. Dlaczego mam być poważny? Jestem poważny, kiedy muszę i zdaje się, że jak byliśmy pod ziemią, to ci nie opowiadałem sprośnych dowcipów. To prawda, zabrzmiał z zewnątrz głos Anny. Jakoś nie pchała się do szopy pełnej pajęczyn i kurzu. Byłeś dzielny, chociaż szorstki, ale ja mówię o powadze, to znaczy o takim zachowaniu dorosłym. Dorosłym? A po co? Rozejrzał się. Tak, wygodniej będzie wziąć drewno z półki, niż grzebać w bezładnym stosie szczap. Jak to po co? Nie chcesz być dorosłym? No ale pytam, po co? Żeby o sobie decydować. Żeby nikt cię nie ograniczał, żeby być dorosłym. Widocznie dorosłość była dla niej celem samym w sobie i nie trzeba było jej definiować. Ale Paweł miał na ten temat inne zdanie. Ja tam nie chcę być dorosłym, a decydować o sobie i tak mogę. Nie chcesz? Anna zbliżyła się do furtki. A dlaczego? Bo nie będzie mi wolno się wyluzować, chociaż będę chciał. Spojrzał na nią z rękami uniesionymi w górę. Bo nie wolno mi będzie się bawić, chociaż chciałbym. Bo każdy dorosły, chociaż marzy o różnych rzeczach jak dziecko, to musi się tego wstydzić. Dorośli to po prostu przeterminowane dzieci. Zawstydzony, że być może po raz pierwszy w życiu ubrał własne przemyślenia w słowa i wygłosił je do niemal obcej dziewczyny, opuścił oczy. Coś się w nim zmieniało, choć sam nie wiedział co. Sięgnął w górę, by jak najszybciej uporać się z nowym zadaniem. Drewno na kominek. Był trochę zły, że od początku jest traktowany nie jak gość, tylko jak domownik. A przecież o takim życiu zawsze marzył. Chyba. Czego można chcieć więcej? Nabrał już w dłonie kilkanaście kawałków drewna, kiedy usłyszał głos Anny. Coś w tym jest, Paweł. Tylko uważaj, bo ta półka kiedyś się zawaliła i utrzymuje się na takim... Nie słyszę. Na czym? Sapnął, bo słowa dziewczyny uciekły gdzieś poza szopę, a rękaw kurtki zahaczył o drewniany kołek wetknięty w ścianę. Zaklinowany Paweł szarpnął mocno i ku swemu przerażeniu dostrzegł, że kołek wyskakuje ze ściany. Potężny rumor i klekot drewnianych szczap obudziłyby nawet martwego. Anna nie była martwa, więc przybiegła w 2 sekundy akurat, żeby zobaczyć, jak Paweł zasypany drewnem po czubek głowy wystawia na światło dzienne najpierw jedną rękę.
Zdaje się, stwierdziła spokojnie dziewczyna, że już nie muszę ci powtarzać, na czym utrzymuje się półka. Zdaje się, syknął Paweł, zębami wyjmując z prawej dłoni wielką drzazgę, że rzeczywiście już kurcza nie musisz. Anna nie pozwoliła mu w spokoju przeżywać klęski. Będziesz tu zimował? Zapytała. Wstań proszę, trzeba to naprawić i jednak zanieść trochę drewna do domu. A potem? A potem po węgiel. Tylko należy uważać, bo w piwnicy zepsuła się instalacja świetlna. Instalacja świetlna, powtórzył Paweł. No to co, mam się bawić w nietoperza Gacka? Ależ nie. W szafce w przedpokoju jest latarka.